Siema wszystkim, BARTASS się kłaniam, pozdrowienia dla wszystkich widzów na moim kanale, kochani, dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio, 13 dzień maja. Także wszystkim od razu na samym wstępie, wszystkim kierowcom składam najserdeczniejsze życzenia z okazji waszego święta, Dzień Kierowcy, tak, 13 maja. Piątek, 13 maja, piątek, kochani. Zabieram się za nagranie tego materiału, już piąte podejście to jest i powiedziałem, że to jest ostatnie. Jak wyjdzie, tak wyjdzie, tak wtedy, tak dodam. Już nagrywałem, mówię, 4 razy i za każdym razem coś nie tego i w ogóle jakoś tak nie miałem też weny na tym wyjeździe w ogóle do nagrywania, dlatego żadne materiały nie wpadały. Jedno co to relacja fajna wpadła na Facebooka, kto zagląda, ten wie. Będzie dodane również na Bartasie, także jakby co zapraszam, bo nagrałem tą relację sobie. Także ją dodam w całości na moim koncie, na fanpage'u, tak, na Bartasie. Kto nie widział, to zapraszam. No ale kochani, tak jak mówię, 13 piątek to dla Jarka to nie jest raczej, mi się wydaje, pechowy dzień. Dla Jarka pechowy dzień to jest 29 piątek. Jarek, jakby co, to pamiętaj, w lutym będziecie omijać. Bo w lutym to rzadko kiedy 29 piątek wypada. No. <laughs> Tyle można pożartować, a słuchajcie, kochani, Jarkowi na pewno nie było do żartów, nie było do śmiechu. <clears throat> A można tylko Jarkowi współczuć tego, co mu się tam odwaliło na tym wyjeździe, bo naprawdę ostatni dzień wyjazdu praktycznie, to znaczy przedostatni. Tak jak wspominałem, piątek, 29 dzień kwietnia, Jarek jechał do Gävle z przesyłkami z DHL-u na rozładunek. Ujechał 4,5 godziny, zjechał sobie chłopak na pauzę, zrobił 45 minut, ruszył dalej. Po jakiejś godzinie i 15 minutach, o godzinie czwartej, przed czwartą rano, DAF odmówił posłuszeństwa. Zgasł. Zaczęły jakieś dziwne komunikaty, to znaczy no dziwne, no wszystkie po kolei komunikaty wyskakiwały. Jarek wysłał mi materiał, jeżeli uda mi się, to dodam wam go teraz.
Popatrz, Bartuś. Przekręcamy zapłon. Już się wszystko świeci. ABS-y, nie ABS-y, AEBS-y. Nie widać, tak jak widzisz, tej, no, AdBlue, ani temperatury i zobacz, usterka przekładni. Błąd konfiguracji. Usterka układu hamulcowego. No i patrz dalej.
I tak nie przestaje, nie? Nawet zobacz, jak się bawię komputerem, naciskam strzałka do tyłu i nic. Zero reakcji. Nawet ta chmurka od wypylania DPF-a się pali, nie? No i co ci mogę więcej tu pokazać? Nic ci więcej nie pokażę.
To się mu stało koło godziny 4. Powiadomił szefa. No jako, że było oczywiście za wcześnie, ani nigdzie nie można się było dodzwonić. Także no, Jarek czekał do godziny 8. No i ładunek miał do Gävle, tak jak wspominałem, przesyłki z DHL-u. O tyle dobrze, że szef tam cisnął w stronę góry, bo to... A, jeszcze wam nie powiedziałem, to się wydarzyło około 100 km jeszcze nad Sztokholmem. Także, żeby to jeszcze było w kraju. No ale to się zdarzyło na Szwecji, jeszcze nad Sztokholmem. Także, no, Artur po rozładunku swoim, tam rozładował swoją naczepę, nie podjął załadunku, tylko leciał na pusto, rzecz jasna, do Jarka, aby te przesyłki, tą naczepę Jarka jechać rozładować. Ale jeszcze zanim to wszystko, całe szczęście Jarek, mówię, stanął na takim kawałku drogi, że nie blokował przejazdu, tak? Bo jak wiecie, w Szwecji często bywają te właśnie zwężki. Ja nie wiem, jak to u mnie z głosem będzie, bo ja trochę przeziębiłem się i może mi, kurde, zaraz gardło odmówić posłuszeństwa. No ale dobra. No mówię, no coś nie idzie mi nagranie tego materiału. Słuchajcie. <clears throat> Jarek tak stanął, bo stanął na tej drodze, no de facto nie blokował przejazdu, ale jednak stał na drodze. No i nie było jak go odpalić. Także słuchajcie, mamy... I tu serdecznie pozdrawiam Jacka Wilamowskiego, mojego kolegę. To jest chyba najlepszy fachowiec odnośnie mechaniki samochodów ciężarowych, jakiego znam, jakiego miałem przyjemność poznać i znam go od dzieciaka. To znaczy ja wtedy byłem dzieciak, Jacek już wtedy jeździł ciężarówką. Pamiętam nawet swojego czasu taki epizod miał, jak jeździł właśnie jeszcze wtedy DAF-em 95 i w Niemczech gdzieś tam mu ten sprzęgło się skończyło przy DAF-ie. No to wyobraźcie sobie, że zanim przyjechali mechanicy busem tam ze sprzęgłem i tak dalej, to Jacek już sam miał wyciągniętą skrzynię biegów od DAF-a i czekał na mechanika. Tak.
No a także mówię, serdecznie pozdrawiam Jacka. I słuchajcie, ja zadzwoniłem, z Jackiem rozmawiałem. Powiedziałem mu, jakie są objawy przy aucie. Podesłałem mu ten materiał, a Jacek jeszcze zanim obejrzał ten materiał, to od razu z tego, co mu przekazałem, to wywnioskował, że to będzie uszkodzona kaseta silnika, czyli ten cały tam komputer, tak, sterujący silnikiem. I jak to również Jacek mi powiedział, to jest coraz częstsza bolączka właśnie DAF-ów 106, tak? Euro 6. Nie 106, tylko Euro 6. <coughs> Coraz częstsza przypadłość. No i okej. No i po krótkiej rozmowie właśnie z Jackiem, Jacek polecił również jeszcze sprawdzić, że możliwe, iż któryś z przekaźników tam no wysiadł, bo mogło być i tak. I powiedział, które dwa zamienić miejscami, bo są dwa takie tam jednakowe, z takimi samymi tam, wiecie, tymi wyjściami, tymi końcóweczkami. Jarek to przełożył jednak, no nic to nie dało, nie zagadało. Ale jeszcze jedna opcja była na awaryjne odpalenie, czyli słuchajcie, Jarek musiał podnieść kabinę, wypiąć trzy kostki od silnika, takie do silnika przychodzą trzy kostki. Jak mi się uda, to dodam wam teraz zdjęcie tego. Jak jest, to teraz to macie. A więc trzeba te trzy kostki wypiąć i wpiąć się z powrotem. No i co się okazało? DAF zagadał. No ale nie na długo. Niecałe bodajże 2 minuty popracował, ale tyle, że czekajcie, no 2 minuty Jarek odjechał, znowu zgasł, jeszcze raz podniósł kabinę, wypiął, zapiął, no i akurat się elegancko złożyło, że starczyło jeszcze na tym drugim awaryjnym, że tak powiem, odpaleniu DAF-a zjechać tam na taką zatoczkę, tak? Tam, gdzie już tak stał bezpiecznie. Nikomu nie przeszkadzał, nikomu nie zawadzał. No i słuchajcie co? Szef tam ruszył temat, żeby zorganizować właśnie serwisy i tak dalej. Co się okazało? Nigdzie nie mieli tego na miejscu, tej kasety silnika. Zresztą to już był piątek. No i powiedzieli, że najprędzej poniedziałek po południu albo we wtorek rano ktoś by się tam u Jarka zjawił. Tak więc no Artur stwierdził, że nie ma na co czekać, tylko Jacek, słuchajcie, również dzięki Jacek zaproponował wypożyczenie lawety. Ma taką fajną niskopodwoziówę, zaje fajna sprawa. Ogólnie mówię, no Jacek prowadzi swój warsztat Julnat, serdecznie pozdrawiam również Julkę i Natalkę, córki Jacka. No i słuchajcie, Kierowca Marcin, który zjechał już na bazę w Obornikach, wypiął właśnie tego dafa, którym teraz jadę. <coughs> Wypiął dafa spod naczepy i poleciał do Torunia, do Jacka po tą lawetę, tak? Żeby Jarka ściągnąć. W międzyczasie, słuchajcie, do Jarka dojeżdżał już Artur ze swoją pustą naczepą. No i ustawił się tam, wypiął naczepę, no i sytuacja właśnie powtórzyła się taka, że no podniesienie kabiny, wypięcie tych kostek, no i udało się, żeby znowu tam wyjechać, tak? Spod naczepy, bo to było właśnie najważniejsze, żeby już ten dach był wypięty spod naczepy, żeby nie było z tym problemu. No i co? Artur zapiął naczepę i poleciał do Gawle, do DHL-u z przesyłkami. Wiadomo, tam są awizacje, tak? No także już ładunek był opóźniony, no ale co zrobić? No przypadek losowy. Zdarza się. Awarie się zdarzają. Tak więc Marcin, wracając tutaj do Marcina, do kierowcy, z tą lawetą, gdy zapiął u Jacka tą lawetę, poleciał do Gdyni, do portu, gdzie się przeprawił do Karlskrony i poleciał właśnie do Jarka. <coughs> Nie wiem, kurde, właśnie to jest to, że ja 5 razy, teraz piąty raz zaczynam nagrywanie, bo nie wiem, o czym ja mam teraz mówić, bo to się w jednym czasie tyle rzeczy właśnie działo, że <laughs> nie wiem, co mam wam teraz mówić, ale chyba się połapiecie, mówię, jak wyjdzie, tak wyjdzie, tak ten materiał dodaję i wszystko. Także hate start, proszę bardzo, można sobie tam wyzywać, jakby ktoś miał ochotę w komentarzach. <laughs> Słuchajcie, Artur pojechał rozładować tą naczepę do Gawle i Jarek już miał awizację na załadunek w Borlange, czyli ładunek stali, do kraju, raczej do kraju, do Słowacji, <coughs> z czym ja oczywiście jechałem, tak? Tak więc Artur poleciał do Borlange jeszcze z tą naczepą, załadował w Borlange i słuchajcie, poleciał z tą naczepą do Karlskrony, do portu, odprawić ją do Gdyni. Czyli wiadomo, naczepa została w porcie, Artur się wypiął, zostawił naczepę, odprawił ją tak, żeby przepłynęła do Gdyni, a sam poleciał z powrotem znowu tam do Jarka po swoją naczepę. No i tam akurat tak się zdarzyło, że się zjechali i Marcin dojechał z lawetą, no i Artur wtedy jeszcze tam stał. Także tam troszkę jeszcze mieli zająć, bo trzeba było przy dafie te, wiecie, owiewki za kabiną poodkręcać, bo by troszeczkę było przywysoko. Także tyle tylko, że te owiewki trzeba, no ale to zawsze tak jak nawet nowe są te ciągniki transportowane, to jak się przyjrzycie, to mają demontowane, tak, te owiewki.
Zapakowali, słuchajcie, tego dafa na tą lawetę. No i Jarek, mówię Jarek, Jezu, a Artur swoją naczepę zapiął i pojechał z powrotem do Borlangi już ładować swoje. Tak więc Marcin z Jarkiem wpakowali się w tego dafa <coughs> i ruszyli, słuchajcie, do Ystad, do Trelleborga, tak? Tak, z Trelleborga płynęli do Świnoujścia, czyli do Trelleborga na prom. Ja wam to cały czas opowiadam, bo to jeszcze nie jest koniec tej całej kaszany, która się Jarkowi przydarzyła. I to jeszcze właśnie chciałem wam dodać, że to był weekend majowy. Tak więc Jarek, jeszcze wam też nie powiedziałem, odstał tam ogólnie 32 godziny. Nim dojechał Marcin właśnie z tą lawetą, tak? 32 godziny się zeszło. <coughs> Bo jeszcze tam było, wiadomo, no próbowanie, żeby tam, kurde, w Szwecji to ogarnąć. No ale jednak jak przyszło to, że będzie tak późno, a dodatkowo koszty szwedzkie, no to możecie się domyśleć, skoro w Polsce ta usługa tej części z zakodowaniem, bo to trzeba jeszcze zaprogramować, znaczy z zaprogramowaniem, to trzeba komputerem musi przyjechać tam, wiadomo, fachowiec z komputerem, który to zaprogramuje, sprawdzi jakie tam błędy i tak dalej, to wszystko musi być pod samochód dany. Wtedy taka kaseta, ten sterownik, ten komputer cały silnika musi być zaprogramowany. No i z racji na to wszystko właśnie, no trochę się też zeszło, no ale lepiej było, o wiele, o wiele dogodniej było właśnie ściągnąć auto z powrotem do Polski na lawecie, tak? Wychodziło i taniej, i szybciej. No i okej. Jarek z Marcinem przepłynęli, słuchajcie, do Świnoujścia, dojechali do Obornik, zrzucili dafa i wtedy Jarek już sam poleciał do Torunia. Marcin już został u siebie w domu. On tam na miejscu, miejscowy. Także on tam został, a Jarek sam z tą lawetą, z niskopodwoziówką zasuwał do Torunia, dokładnie na Brzozówkę, do Jacka na plac warsztatowy, odczepić naczepę. Był tam koło 21, coś koło tego. No i słuchajcie, wypiął tą naczepę, poleciał do Gdyni po naszą załadowaną już naczepę, którą, tak jak wam mówiłem, Artur odprawił, tak, z Karlskrony, żeby przepłynęła do Gdyni. Tak więc Jarek, czekajcie, która to była godzina? Aha, i tu się właśnie teraz te dni mi się teraz, kurde, porypały, bo niedziela to był pierwszy, Wtorek był drugi. Nie, poniedziałek był drugi. I środa był trzeci, czyli majówka, tak? Pierwszy, drugi, trzeci. Aha, no i we wtorek był zakaz jazdy. A w poniedziałek można było jechać. Aha, no i właśnie <coughs> no mówię, no kurde, dlatego mówię 5 razy to zaczynałem, bo non stop coś mi się kurde krochmali. Ale chyba połapiecie. Dobra, do rzeczy. Jarek pojechał do Gdyni po naczepę, tak żebym ja, jak przyjedzie, akurat było wycyrklowane tak, że wsiadam i z czystym czasem akurat zdążę wyjechać z kraju, zanim znowu wejdzie zakaz trzeciego, tak? Dnia maja, bo trzeciego również święto. I zanim będzie ten zakaz, słuchajcie, no to abym zdążył wyjechać z kraju, tak? No więc dobra, Jarek poleciał do Gdyni, poszedł tam właśnie o tą naczepę się pyta, a tam się okazuje, słuchajcie, ząg. A tam się okazuje ząg, bo naczepy nie ma. Gdzie naczepa? A naczepa jeszcze w Karlskronie. Coś tam w porcie pali. <coughs> Kurde no. Widzicie? Się mi gardło coraz bardziej odzywa. Coś tam w porcie porypali z odprawą, no i <laughs> jeszcze naczepa nie popłynęła. Tam wtedy spedycja NTG ruszyła temat, no i naczepa wypłynęła, ale Jarek musiał jeszcze tam czekać w porcie 16 godzin. Tak więc taki właśnie Jarek miał weekend majowy. Słuchajcie kochani, kto ogląda do tej pory, bardzo serdecznie zapraszam. Kto jeszcze nie był na kanale Jarka, w opisie pod materiałem i pod i teraz w górnym prawym rogu rozwija wam się link do kanału Jarka. Wejdźcie chłopakowi na pocieszenie, dajcie subokręta na kanale. Oczywiście nikogo nie zmuszam, rzecz jasna, tylko proszę ładnie. I w ten Światowy Dzień Kierowcy dajcie Jarkowi w prezencie subokręta. I słuchajcie, no mówię, Jarek, słuchajcie, zjechał. <coughs> Zjechał w ostatni dzień praktycznie majówki, tak? Ale jak zjechał, no to ja już nie pojechałem, bo naczepa... O, jeszcze mi spadł ten. Się jeszcze uchwyt mi, kurde, poluzował i zleciał. Słuchajcie, ja już z naczepą, z tym ładunkiem nie pojechałem na Słowację, ponieważ zabrakłoby mi i tak czasu, żeby wyjechać z kraju. Doleciałbym gdzieś w okolice Częstochowy, no i bym musiał stać 22 godziny, czy tam ile było, zanim się znowu zakaz skończy, aby mógł lecieć na Słowację. Także Artur dzwonił do mnie, mówi: Bartek, nie jedź nawet, bo nie ma sensu, ruszysz sobie normalnie po zakazie. I tak też zrobiłem, 22, jak się zakaz skończył we wtorek, Dobrze mówię? Tak, 22 we wtorek, jak się zakaz skończył, poleciałem na Słowację. Tak więc mówię, ogółem to wszystko, ogółem, całe te. Słuchajcie, sorry za te moje tutaj, nie wiem, no pomieszałem na pewno znowu coś, nie wszystko dokładnie powiedziałem, tak. Ale to co najważniejsze mówię, no Jarek ostał na Szwecji swoje. Miał być w sobotę, do południa miał być w domu, czyli 30 kwietnia i na majóweczkę elegancko, pięknie, ładnie miał zjechać do domu. No niestety naprawdę Jarek, kurde, jeszcze raz wyrazy współczucia z tego wyjazdu, bo naprawdę było mi tak cholernie, kuźwa, ciebie chłopie żal, że to się w głowie nie mieści. Naprawdę. Było mi bardzo przykro. No ale co zrobić? Są takie rzeczy. Ważne, że Artur z głową na karku, słuchajcie, ogarnął temat z tą lawetą, nawet się nie zastanawiał długo, tylko właśnie dzięki temu Jarek jeszcze jakoś tam pewnie podejrzewam, że z dobę czy półtorej doby prędzej był i tak w domu, niż by tam było trzeba czekać, aż uda się w Szwecji samochód ogarnąć, tak? No. Tak więc no tak, kochani, tak to wygląda na chwilę obecną. Teraz ja załadowałem już Jarkowi ładunek, ma dwa rozładunki. Może będzie nagrywał materiał ostatnio na wyjeździe, no nic nie nagrał, nie miał weny i jeszcze na koniec, słuchajcie, no wyszło to, co się wyszło. Także no nie dziwię się chłopakowi. Ale może na tym wyjeździe teraz co pojedzie, trochę też wam opowie to ze swojej perspektywy, tak jak to u niego to wyglądało. No ale no co tu gadać, tak? No nie, ciekawa sytuacja, no. Ale mówię, dobrze, że Artur ogarnął temat z tą lawetą, ściągnął auto i Jarek już wtedy, no zjechał sobie do domu. No i jeszcze nie, oczywiście nie obyło się bez tych przygód tam w porcie w Gdyni, że się okazało, że naczepy, kurde, jeszcze nie ma. Tak więc no, samo życie, tak? Tak to jest w tym zawodzie, słuchajcie. Myślisz, że masz już wszystko poukładane, no bo było poukładane, robota była poukładana. Jarek miał rozładować w Gawle, przyjechać do Borlange, załadować stal i lecieć do Karlskrony sobie do portu, przeprawić się do Gdyni, podjechać do Brodnicy i ja wtedy miałem zaraz ruszyć tak, żeby uciec jeszcze przed zakazem. No niestety okazało się tak, że jednak ten weekend majowy, który miałem być na wyjeździe, siedziałem w domu. Także no, wiadomo, ktoś może teraz powiedzieć, ty tam BARTASS się narzekaj, bo sobie chociaż w domu posiedziałeś. No to jest prawda, słuchajcie, posiedziałem w domu, ale jednak ten wyrzut był, kurde, że ja siedzę w domu, a ten bidny chłopak, kuźwa, siedzi w samochodzie i zamiast sobie majóweczkę świętować, to no wyszło się jak się wyszło. Dobra, już nie będę tutaj gadał, bo Ktoś zaraz powie, że już gadam i gadam, tak, na ten temat. No ale, no tak było, jak mówię. Dobra, kochani, jak ten materiał wyszedł, tak wyszedł. On ogólnie mnie przyblokował z jakimkolwiek nagraniem, czegokolwiek, bo cały czas wiedziałem, że muszę najpierw wam dodać ten materiał z wyjaśnieniem, co się wydarzyło. No i właśnie się wydarzyło to, co wam wszystko opowiedziałem, tak. No, także myślę, może na następnym wyjeździe coś tam będzie bardziej owocne w materiały. Wyjazd, mówię, no teraz kompletnie nie miałem jakoś weny na tym wyjeździe do nagrywania, tak. No, tak więc tyle, kochani, ode mnie na chwilę obecną. Tu się pochmurzyło, do Łodzi jak jechałem jeszcze było cały czas słońce. <coughs> Serdecznie mogę was zaprosić na Facebooka, na Bartasa. Tam dodam właśnie zapis z relacji. Wiecie, jak to jest z relacją. Ona po 24 godzinach każdy materiał przepada, tak? Ginie. A ja go nagrałem tą całą relację w całości i jechałem ogólnie całą nockę, tak? Z promu zjechałem o godzinie 22:35. Zjechałem z promu, musiałem jeszcze godzinę dokręcić pauzy do 11 i 23 około 40 ruszyłem ze Świnoujścia do Ligoty Dolnej, do Kluczborka na rozładunek. Jedną rolkę miałem załadowaną stali, 23 tony. Słuchajcie, to jest naprawdę jaja, nie? 1,5 metra wysoka, 1,5 metra szeroka, nie, z 2 metry szeroka i z 2 metry długa. Nie, długa to też będzie z 1,5 metra. No tak, bo 1,5 metra, skoro wysoka 1,5 metra, rolka jest okrągła, no to i musi być długa 1,5 metra, tak? A szeroka około 2. Bo prawie, że na całą naczepę, szerokość całej naczepy zajmowało. No, tak więc jest taka właśnie tam relacja. A dlaczego jej nie dodam na YouTubie tego materiału? A dlatego, że tam jest muzyka pod niektóre te kawałki materiałów dodana. No i wiadomo, że YouTube zaraz by ten materiał zablokował. No, tak więc tyle, kochani, ode mnie. Piątek, piąteczek, piątunio, 13. Dojedziemy do Brodnicy, będzie pikabela. I mówię, Jarek wtedy w poniedziałek o 21 ma prom, także gdzieś koło 16 sobie na spokojnie, myślę, wyjedzie. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło. Jeżeli Jarek coś pokręciłem, byś obejrzał i coś pokręciłem, to weź tam nagraj materiał i mnie po prostu tam popraw, tak? <laughs> Co tam poszło nie tego. Dobra. Tyle ode mnie. BARTASS się kłaniał. Hej.
A jak dotrwałeś do końca materiału, napisz w komentarzu pozdro dla Jarka oraz jeżeli materiał się spodobał, kliknij lajkersa i dokręć subokręta, jeżeli nie subujesz jeszcze mojego kanału.